Radek, nie tak wyobrażaliśmy sobie kolejny mecz przy Bukowej. Kolejna porażka, to już prawie rok. Z czego wynika ta niemoc? Bo z gry kontrolowaliśmy to spotkanie, to my byliśmy głównie przy piłce.
No, ciężko powiedzieć dlaczego. Na pewno jakby to wiedzieliśmy, to dzisiaj by zostali 3 punkty tu w Katowicach, ale no ciężko powiedzieć na to coś, bo strasznie się męczymy, mi się wydaje, na bramkę, bo strzeliliśmy, no i łatwo sobie damy strzelić zawsze, bo dzisiaj zadecydowali dwa stale fragmenty gry i my powinniśmy sobie poradzić z takimi sytuacjami, bo to jest sytuacja, która trwa jakiś czas na boisku, to nie jest kontra czy cokolwiek, no musimy po prostu lepiej bronić w tych sytuacjach.
Mimo wszystko ten mecz wcześniejszy zagraliśmy bardzo dobrze i są jakieś pozytywy. Nawet trener Górak zwraca uwagę na to, że są pewne pozytywy i my dalej chcemy grać swoją grę. To nie jest tak, że przegrywamy kolejny mecz i teraz będziemy załamywać ręce, tylko jak zareagujecie na to?
No nie, no, ja wierzę w to, że zareagujemy tak, jak zareagowaliśmy właśnie 2 tygodnie po tym meczu, co 2 tygodnie temu przegraliśmy, bo ten zespół pokazuje, że tam potrafi fajnie pograć, potrafi sobie stworzyć te sytuacje, tylko trzeba być jeszcze bardziej taki pazerny, po prostu mocniej, mocniej przed tą bramką przeciwnika też chcieć strzelić z każdej sytuacji, co mamy. Nad tym też trzeba pracować, bo zawsze lepiej się gra, jak się prowadzi czy cokolwiek i tak po prostu trzeba patrzeć do przodu. Niestety znów tu przegraliśmy i nikt nie jest zadowolony z tego, że tak się wydarzyło to dzisiaj.
Mimo wszystko chyba warto pochwalić kibiców, bo cały czas dopingują, cały czas starają się gdzieś tam pomóc tej naszej drużynie w tym, żeby jednak mimo tego, że już w tym meczu przegrywaliśmy, prawda, to żeby zdobyć tą bramkę, gdzieś tam dodają nam skrzydeł.
No tak, duży szacunek właśnie dla kibiców, bo cały czas nas wspierał 90 minut, nawet po tym, że tu tyle czasu nie wygraliśmy, no to my nawet chcieliśmy dzisiaj bardzo dla nich w końcu, aby poszli do domu zadowoleni. No, niestety znów nie wróciliśmy im ten doping właśnie, który do nas dociera z tych trybuny i mówię, aż nam jest bardzo przykro to, że nie możemy też dać radość tym kibicom, aby poszli zadowoleni do domu.
Dzięki.
Dzięki.